W piątek 25 marca o godzinie 19 głównymi ulicami miasta przeszedł Marsz dla Życia i Rodziny. Poprzedzony był mszą świętą w parafii Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny z udziałem biskupa Stanisława Stefanka. Następnie spod bram Fary setki osób przemaszerowały do Kościoła Zbawiciela Świata. Marsz dla Życia i Rodziny jest manifestacją przywiązania do wartości rodzinnych i poszanowania życia każdej osoby, od poczęcia do naturalnej śmierci. Idea imprezy nabiera szczególnej aktualności wobec zagrożenia, jakie dla praw człowieka, rodziny i społeczeństwa stanowi kultura śmierci. Marsz to również afirmacja podstawowego prawa do życia, gwarancji poszanowania pozostałych praw człowieka. W poczuciu odpowiedzialności i miłości bliźniego, biorący udział w marszu domagali się pełnej ochrony życia. Apelowali o zaprzestanie skrajnej formy dyskryminacji, jaką jest dopuszczana przez polskie prawo aborcja osób z powodu ich niepełnosprawności czy okoliczności poczęcia, np. gwałtu.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, błogosławiony Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica druga, biczowania.
Ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, w księgę życia wpisz mnie, do swej chwały przyjąć chciej. W swe ramiona mnie weź, mocą krzyża dodaj sił, w księgę życia wpisz mnie, do swej chwały Przyjąć dzień, Twe ramiona mnie.